Oto pięć samochodów w niskim budżecie, które sprawią, że będziesz wyglądał jak prawdziwy bogacz. Warunki? Auto musi mieć prezencję, musi być to marka premium, minimum sześć cylindrów pod maską oraz minimum dwieście koni mechanicznych. Najdroższe w zestawieniu jako nowe kosztowało grubo ponad pół miliona złotych, a dziś jest tańsze od używanego Fiata Pandy w gazie. W dzisiejszym zestawieniu pojawią się samochody sportowe, amerykańskie suwy oraz limuzyny. Na końcu przygotowałem prawdziwego rodzynka z silnikiem od Lamborghini pod maską. To auto potrafiło rozpędzić się do ponad trzystu kilometrów na godzinę i przyspieszało do setki w zaledwie pięć sekund. Oczywiście wszędzie będą ceny oraz przykłady konkretnych egzemplarzy. Na miejscu pierwszym ląduje Jaguar X K z dwa tysiące siódmego roku. Kiedyś nawet pół miliona złotych do wydania, a z kilkoma dodatkami potrafił przekroczyć barierę siedmiuset tysięcy. Jaguar to marka, która kiedyś potrafiła wzbudzać olbrzymie emocje, znana z genialnego designu oraz pięknie brzmiących silników V osiem. W zeszłym roku postanowiła niestety przejść na weganizm i porzucić swoją ponad stuletnią historię produkowania samochodów spalinowych, ale dzisiaj nie o tym. Model X K to dowód na to, jak Jaguar kiedyś budował samochody. Wielkie piękne coupé, silnik V osiem pod maską, masa skóry, drewna i wszystkiego, co sprawiało wrażenie eleganckiego i drogiego. Mówiło się o nim, że to Aston Martin dla ubogich i to nie bez powodu, bo za design odpowiadał jeden i ten sam człowiek, Ian Callum. Elektronika? Może system multimedialny już wtedy wydawał się przestarzały, ale za to psuł się co chwilę. Co ciekawe, w pierwszych latach produkcji dalej była montowana wysuwana antena, a silnik, mimo że miał osiem cylindrów, to generował zaledwie dwieście pięćdziesiąt osiem koni mechanicznych. Przekładało się to na przyspieszenie w okolicach ośmiu sekund do setki. Już wtedy nie było to imponujące, za to teraz wrażenie robi jego cena, bo ten egzemplarz do poprawek lakierniczych i zapewne mechanicznych kosztuje zaledwie dwadzieścia pięć tysięcy złotych.
You're gonna absolutely love it.
Numer dwa na naszej liście zajmuje Chrysler Crossfire, czyli auto, które jest wynikiem nieudanego małżeństwa z Mercedesem. Pod spodem to tak naprawdę Mercedes S L K, którego Chrysler wziął na warsztat i dodał mu masę plastiku, żeby dodać takiego bardziej amerykańskiego charakteru. Kiedyś ceny startowały od ponad dwustu tysięcy złotych, a dziś można go kupić za dosłownie niewielkie pieniądze. Jego największa zaleta to silnik V sześć o pojemności trzech i dwóch dziesiątych litra. Po niewielkich modyfikacjach ten wydech potrafi brzmieć naprawdę dobrze.
Niestety mocy w nim nie ma za wiele, bo jedyne dwieście osiemnaście koni, ale za sprawą niskiej masy przekłada się to na przyspieszenie do setki wynoszące sześć przecinek dziewięć sekundy. Wygląd jest dyskusyjny i niektórzy uważają go za wytwór chorej wyobraźni z najczarniejszych koszmarów. Sam Clarkson porównał jego tył do psa, który robi dwójkę.
You know when a dog's doing its number twos, that kind of arched back thing? That's what it is!
Z plusów jest to w większości Mercedes, więc jest w miarę solidny. Natomiast dziedziczy typowe problemy starych Mercedesów, czyli szeroko pojęte problemy z elektroniką. Jednak jego największą zaletą jest jego cena, bo teraz wynosi zaledwie dwanaście tysięcy złotych. A jeżeli dołożysz drugie tyle, to możesz kupić egzemplarz, który jest delikatnie zmodyfikowany. Na miejscu trzecim znajduje się Cadillac Escalade. Pierwszy S U V w naszym zestawieniu i to nie byle jaki. Monstrum mierzy grubo ponad pięć metrów długości, waży ponad dwie tony i ma ośmiocylindrowy silnik o pojemności sześć przecinek dwa litra. Generuje on czterysta osiem koni mechanicznych. Spalanie w tym aucie mierzone jest w hektolitrach, a pali tyle, że do haka powinieneś zamontować sobie przyczepkę z małą cysterną, bo w innym przypadku jego zasięg na jednym baku wystarcza jedynie na przejechanie od jednej stacji benzynowej do drugiej. Kiedyś ceny tego kolosa zaczynały się od siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów w U S A, czyli około trzystu tysięcy złotych, oczywiście nie licząc kosztów sprowadzenia i podatków takich jak akcyza, które zwiększyłyby jego cenę o dodatkowe dwieście tysięcy złotych. Uwielbiany przez amerykańskich raperów, koszykarzy i meksykańskich handlarzy mąką luksusową. Ile teraz takie cudo kosztuje? Najtańsze jakie znalazłem, które podobno jest zarejestrowane w Polsce, to koszt jedynie dwudziestu ośmiu tysięcy złotych. Za auto, którym kiedyś woził się fifty Cent i Eminem. Na miejscu czwartym ląduje Nissan trzysta pięćdziesiąt Z, czyli jedna z ikon japońskiej motoryzacji. Silnik V sześć, trzy i pół litra pojemności, dwieście osiemdziesiąt trzy konie mechaniczne i przyspieszenie sześć przecinek cztery sekundy do setki. Dodatkowo fantastyczny dźwięk z wydechu i dalej bardzo ładna linia nadwozia. To był samochód, który zaprojektowany był po to, żeby dawać czystą frajdę z jazdy. Kiedyś ceny startowały od stu osiemdziesięciu tysięcy złotych za wersję coupé oraz dwieście tysięcy za kabriolety. Jest to gwiazda filmu Szybcy i Wściekli i tacy też byli jego użytkownicy. Ci za szybcy szybko kończyli na drzewach, a ci wściekli katowali silniki do oporu na torach i na wiejskich drogach. Dlatego teraz znalezienie dobrego egzemplarza graniczy z cudem. Jakość elementów wnętrza jest jak w tanim Nissanie Micra, hamulce są średnie jak na sportowe auto, a rdzę aż słychać jak mlaska zjadając kolejne elementy karoserii. Niemniej jednak jest to dalej świetne auto, które teraz można kupić już za zaledwie dwadzieścia osiem tysięcy złotych. I to w wersji cabrio.
Ale zanim przejdziemy do ostatniego, moim zdaniem najciekawszego wozu w tym całym zestawieniu, to teraz jest idealny moment na to, żeby zasubskrybować nasz kanał. Dzięki temu będziemy mogli robić coraz to głupsze motoryzacyjne projekty, takie jak ten, w którym kupiliśmy karawan po to, żeby na nim zarobić, czy najbardziej aktualny, gdzie kupiliśmy sobie nawzajem dwa najpodlejsze auta do trzech tysięcy złotych. Ostatnim zawodnikiem na naszej liście jest Audi S osiem D trzy z silnikiem spokrewnionym z Lamborghini Gallardo. Jest wyposażony w wolnosący silnik V dziesięć o pojemności pięć i dwie dziesiąte litra, generujący moc czterystu pięćdziesięciu koni mechanicznych. To wystarczy, żeby ta ogromna limuzyna rozpędziła się do pierwszej setki w nieco ponad pięć sekund oraz żeby potrafiła przekroczyć barierę trzystu kilometrów na godzinę. Oczywiście po zdjęciu elektronicznej blokady. Polski cennik zaczynał się od około pięciuset tysięcy złotych, a z kilkoma dodatkami spokojnie można było przekroczyć barierę siedmiuset tysięcy złotych. Wyposażony był we wszystkie bariery tamtych lat, takie jak aktywny tempomat, masaże w fotelach, aktywne zawieszenie i wiele, wiele innych. Brzmi idealnie, ale jak zwykle jest haczyk. Rozrząd rozciągał się szybciej niż twoje spodnie po świętach, oleju brał więcej niż Daewoo Lanos gazu, a w dodatku palił jak czołg. Ponad dwadzieścia litrów w mieście i to bez specjalnych szat. To Lamborghini, któremu przytyło się dziewięćset kilo. Wymiana rozrządu kilkanaście tysięcy złotych. Wymiana oleju minimum tysiąc. A jeśli chcesz oryginalne klocki tarcze, przygotuj dziesięć tysięcy złotych i licz się z tym, że przy dynamicznej jeździe wystarczą ci na górę piętnaście dwadzieścia tysięcy kilometrów. Ile zatem kosztuje to otyłe Lamborghini? Najtańsze, jakie znalazłem na rynku, to koszt trzydziestu trzech tysięcy złotych. Dajcie znać, czy chcielibyście kolejną część, a jeśli tak, to napiszcie, o jakim aucie mam wspomnieć. Cześć!